Cześć! Cieszę się, że tu jesteś. Serio, już samo to, że kliknęłaś w tę prezentację, świadczy o tym, że jesteś kobietą, która myśli o zmianie. I wiesz co? To cudowny znak. Nie obiecam Ci złotych gór, ale pokażę Ci coś, co realnie może zmienić Twoje życie krok po kroku we własnym tempie, tak żebyś znowu poczuła, że to Ty trzymasz stery. Gotowa? No to zaczynamy. Jesteś w dobrym miejscu, jeśli czujesz, że coś Cię uwiera w codzienności, praca, finanse, brak czasu, stres. Jeśli masz dość tego, że inni mówią Ci, ile jesteś warta, ile masz zarabiać, kiedy masz być na miejscu i kiedy możesz sobie wziąć wolne. Jeśli masz marzenia, ale brakuje Ci przestrzeni i siły, żeby po nie sięgnąć, to właśnie dlatego warto posłuchać, co mam Ci do powiedzenia, bo tu naprawdę można coś zmienić. Nie od razu wszystko, ale krok po kroku, z sercem, wsparciem i planem działania. No, nie będę Cię czarować. To nie jest dla Ciebie, jeśli oczekujesz efektów bez pracy, nie chcesz się uczyć nowych rzeczy, boisz się pokazać w social mediach, szukasz wymówek, a nie rozwiązań. A jeśli masz w sobie choć odrobinę odwagi, to serio, wszystko jest możliwe, bo masz mnie, masz system, masz narzędzia. Potrzebujesz tylko decyzji, że chcesz spróbować. Nazywam się Magdalena, na co dzień pracuję na etacie, mam rodzinę, obowiązki, swoje tempo życia, ale od ponad 10 lat temu trafiłam na przestrzeń, która pozwoliła mi budować coś własnego, krok po kroku. To nie było nagłe olśnienie, to była decyzja, że chcę czegoś więcej. Więcej spokoju, więcej decyzyjności, więcej wpływu na swoje życie. Dziś rozwijam się w network marketingu, dzielę się tym z innymi kobietami, uczę, wspieram, inspiruję. Nie jestem idealna, ale jestem prawdziwa i chcę Ci pokazać, że Ty też możesz, nawet jeśli startujesz od zera. Uwielbiam rozwój osobisty, książki, podróże i życie na własnych zasadach, a moją misją jest przypominać kobietom, że mogą wszystko, jeśli tylko odważą się po to sięgnąć. Wiesz, co mnie najbardziej urzekło? To, że mogę pracować z każdego miejsca na ziemi. Dosłownie, z kawiarni, z łóżka, z ogrodu, a nawet z urlopu, jeśli zechcę. Nie ma szefa, który patrzy ci przez ramię, nie ma biurka z widokiem na ksero. Jesteś ty, twój laptop, telefon i świat pełen możliwości. A najfajniejsze? Że ty decydujesz, ile chcesz działać i kiedy. I właśnie dlatego to praca z duszą, bo dopasowuje się do ciebie, a nie odwrotnie. Ten biznes to przestrzeń dla kobiet takich jak my, które chcą pracować, ale nie za wszelką cenę, które chcą zarabiać, ale nie kosztem życia, które chcą być obecne w domu, dla dzieci, dla siebie i jednocześnie robić coś, co ma sens. To nie latanie po ludziach, nie pukanie do sąsiadek z katalogiem w ręce, to nie chodzenie od drzwi do drzwi, to nowoczesny marketing rekomendacyjny, oparty o social media, o relacje, o zaufanie, tak jak polecasz ulubiony serial, kosmetyk, restaurację, tylko tutaj dostajesz za to pieniądze.
Biznes XXI wieku? No dobra, ale o co chodzi? To nie MLM jak z lat 90., gdzie trzeba było biegać z katalogiem po sąsiadkach. To biznes online na miarę XXI wieku, w którym nie musisz inwestować ani grosza na start, nie musisz mieć doświadczenia, nie musisz magazynować ani pakować paczek, wystarczy Twój smartfon i dostęp do internetu. Dostajesz gotowy system i moje wsparcie, a zarobki zależą tylko od Ciebie. E-commerce brzmi poważnie, prawda? Ale to nic innego jak zakupy przez internet. To wszystkie te transakcje, które dzieją się, kiedy zamawiasz coś z telefonu, przeglądasz katalog online, klikasz dodaj do koszyka i gotowe. I teraz ważna rzecz, ten rynek nie tylko rośnie, on eksploduje. Zakupy online to dziś codzienność. Robisz je ty, robią twoje koleżanki, robi twoja mama, kosmetyki, suplementy, perfumy, to się po prostu zużywa. A ty możesz na tym zarabiać. Bez wciskania, bez bycia handlarzem. Wystarczy, że dzielisz się tym, co znasz. Z tą różnicą, że tu dostajesz za to wypłatę. Zanim podejmiesz decyzję, czy warto, rzuć okiem na ten slajd. To nie jest sucha statystyka, to potężna informacja. W Polsce jest 37,6 miliona ludzi, aż 30 milionów z nich to internauci, czyli prawie każdy, kto zna internet, ma potencjał, by zostać Twoim klientem lub partnerem w biznesie. Ale to jeszcze nie wszystko. 77% z tych ludzi już kiedyś robiło zakupy online. 75% kupuje w polskich e-sklepach. 32% robi zakupy zagraniczne, czyli cenią jakość, dostępność i wygodę. A teraz wyobraź sobie, ty, mając własny sklep internetowy od firmy, docierasz do tych ludzi z ofertą, której nie trzeba wciskać, bo oni już są gotowi kupować. To się po prostu dzieje. Działając w e-commerce nie musisz szukać klientów na siłę, oni są. Są w internecie, są na Instagramie, Facebooku, są w Twoim otoczeniu, kupują codziennie. Ty możesz być tą osobą, która po prostu powie im: hej, możesz zamawiać u mnie i jeszcze mieć z tego coś więcej. To jest rynek, który nie czeka. To rynek, który się toczy, a ty możesz w niego wskoczyć. Tylko od ciebie zależy, czy za rok powiesz, ale miałam nosa, że zaczęłam, czy kurczę, przecież widziałam ten slajd i nic nie zrobiłam. Zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego tak wiele osób robi zakupy przez internet? To nie tylko moda, to czysta wygoda i potwierdzają to liczby. 76% osób wybiera zakupy online, bo są dostępne 24 godziny, 7 dni w tygodniu. Kto z nas nie kupował czegoś o 22 z herbatką w ręku i kocykiem na kolanach? Nie musisz się spieszyć, ubierać, wychodzić z domu, wystarczy kilka kliknięć.
73% nie chce jechać do sklepu. Korki, kolejki, dzieci pod pachą, brzmi znajomo? A zakupy online? Szybko, wygodnie, bez stresu i z dostawą pod drzwi. 67% docenia nieograniczony czas. Nie masz presji ekspedientki, która stoi i patrzy, możesz spokojnie przejrzeć, porównać, poczytać, wybrać i wrzucić do koszyka to, co naprawdę Ci odpowiada. I teraz uwaga. Skoro tak wiele osób już kupuje online, dlaczego by na tym nie zarabiać? W MLM działasz dokładnie w tym modelu. Klientki kupują w Twoim sklepie internetowym, firma realizuje zamówienia, Ty zarabiasz. Nie jesteś sprzedawcą, jesteś właścicielką swojego małego e-commerce, tylko bez magazynu, kosztów i ryzyka, a Twoim biurem może być kanapa, kawiarnia, balkon, totalna wolność. Zobacz na ten wykres. To nie są tylko słupki, to Twoja przyszłość. To prognozowany wzrost rynku e-commerce, czyli zakupów online. I jak widać, ten rynek nie zwalnia. Wręcz przeciwnie, rośnie jak szalony. W ciągu kilku lat wzrósł z 48 miliardów do 187 miliardów i to są dane prognozowane na 2027 rok. I wiesz, co to oznacza? Że ludzie nie przestaną kupować w sieci, będą kupować jeszcze więcej. I teraz pytanie, czy ty chcesz tylko patrzeć, jak inni na tym zarabiają, czy być częścią tego wzrostu? Działać w marketingu sieciowym jesteś dokładnie w samym centrum tego trendu. Twój sklep działa 24 godziny, 7 dni w tygodniu. Nie musisz mieć magazynu, nie wysyłasz paczek. Firma wszystko robi za ciebie, a ty zarabiasz na tym, co i tak się dzieje. I wiesz, co jest piękne? Nie musisz mieć dyplomu z marketingu, licencji na e-commerce ani ekipy informatyków. Dostajesz ode mnie gotowy system, wiedzę i wsparcie, a cały biznes możesz prowadzić z poziomu telefonu. Ten rynek będzie tylko rósł, a ty masz dziś możliwość wskoczyć na tę falę, póki jest miejsce z przodu. Bo za rok, 2, 5 ci, którzy się dziś wahają, będą mówić: szkoda, że nie zaczęłam wtedy, kiedy miałam okazję. Nie czekaj, działaj wtedy, kiedy inni się jeszcze zastanawiają. Ile czasu muszę poświęcać? Tu nie ma grafiku ani szefa. Nie musisz rezygnować z pracy, dzieci, życia. Możesz działać po pracy, w czasie, który sama wybierasz, nawet 7-15 godzin tygodniowo, żeby zobaczyć pierwsze efekty, a potem rośniesz w swoim tempie. To ty decydujesz ile, kiedy i gdzie działasz.
Czy muszę sprzedawać, aby zarabiać pieniądze? Nie, nie musisz. To nie jest bieganie z katalogiem po rodzinie, to nie jest chodzenie po ludziach z kremem pod pachą. To nowoczesny system rekomendacyjny, coś, co robimy codziennie, nawet nieświadomie. Polecamy dobre seriale, restauracje, ubrania, tylko że nikt nam za to nie płaci. A tutaj zarabiasz za to, że się dzielisz. Czy muszę mieć wiedzę i doświadczenie? Nie, nie musisz być ekspertem ani nie mieć doświadczenia w branży. Wszystkiego Cię nauczymy, dostaniesz ode mnie i zespołu gotowy system działania, dostęp do szkoleń i wsparcie na każdym etapie. Wystarczy, że chcesz. Resztą się zajmiemy razem. Czy wiek ma znaczenie? W ogóle w tym biznesie działają osoby, które mają 16 lat i takie, które mają 60+. Nie liczy się PESEL, liczy się energia, otwartość i chęć zmiany. Zatrzymajmy się na chwilę, bo być może kiedy słyszysz marketing sieciowy, MLM, network marketing, to w Twojej głowie zapala się lampka o nie, tylko nie to. I wiesz co? Rozumiem Cię. Bo przez lata ten model był wyśmiewany, źle przedstawiany, kojarzony z nachalnym wciskaniem produktów, bieganiem z katalogiem po rodzinie i sprzedażą kremów z bagażnika. Ale to było kiedyś. Dziś świat wygląda inaczej. W Polsce ponad 1,1 miliona osób działa w marketingu sieciowym. To już rynek warty ponad 4 miliardy złotych rocznie. A największe uczelnie na świecie, w tym Harvard i Stanford, prowadzą badania i wykłady o modelu MLM. W Polsce, słuchaj, powstały studia z network marketingu. Serio. Biznes, z którego się kiedyś śmiano, teraz uczy się na uczelniach. I powiem Ci szczerze, dziś niektórzy jeszcze żartują, śmieją się pod nosem, ale za chwilę to oni będą żałować, że nie zaczęli z Tobą wcześniej, bo ten model daje realne pieniądze, realne możliwości i ogromną wolność, szczególnie kobietom. Nie mówię tego z wyższością, mówię z doświadczeniem. Kiedyś ja też się wahałam, a teraz wiem, że gdybym nie spróbowała, to dziś byłabym w zupełnie innym miejscu. Często słyszę, ale ja nie potrafię sprzedawać i wtedy mówię, świetnie, bo wcale nie musisz. Ta branża, a dokładnie network marketing w modelu społecznościowym polega na czymś, co my kobiety robimy naturalnie i z serca. Polecamy rzeczy, które kochamy. Kiedy używasz dobrego kremu, mówisz o nim koleżance. Kiedy coś ci działa, chcesz się tym podzielić. Tutaj to działa dokładnie to samo, z tą różnicą, że firma ci za to płaci.
Nie każda kobieta, która trafia do mojego zespołu, od razu chce budować biznes i to jest całkowicie okej. Dlatego w naszej firmie masz dwie opcje, dwie ścieżki i żadna z nich nie jest lepsza czy gorsza. Klubowiczka to idealne rozwiązanie, jeśli chcesz po prostu kupować swoje ulubione produkty taniej, zależy Ci na dostępie do promocji i rabatów, nie interesuje Cię budowanie zespołu, ale lubisz dbać o siebie i bliskich, chcesz spróbować, oswoić się, zobaczyć, jak to działa, tak bez presji. Zyskujesz zniżki, pakiety powitalne, cashback i dostęp do całej gamy świetnych produktów, kiedy chcesz, jak chcesz. Partnerka biznesowa to opcja dla kobiet, które chcą zarabiać realne pieniądze, są gotowe rozwijać się i działać w zespole, chcą zbudować własny biznes online bez inwestycji, bez ryzyka, marzą o niezależności, podróżach, awansach. Dostajesz ode mnie pełne wsparcie, system pracy, szkolenia, a efekty są tylko kwestią Twojej decyzji i zaangażowania. Najlepsze jest to, że zawsze możesz przejść z jednej ścieżki na drugą. Zaczynasz jako klubowiczka, zakochujesz się w produktach, a potem myślisz, kurczę, skoro i tak polecam, może warto na tym zarobić. I właśnie wtedy wchodzisz do świata partnerstwa z kobiecą energią, bez stresu w swoim tempie, bo wiesz co? To Ty jesteś szefową, a ja jestem po to, żeby Cię wspierać. Oriflame stworzyło najbardziej ekscytującą ofertę konsumencką na rynku beauty i serio, to nie są puste słowa. Zobacz sama. 15% zniżki na pierwsze zakupy. Od razu na dzień dobry prezent. Zamiast płacić, jak każdy klient, Ty wchodzisz do klubu i już oszczędzasz. Twoje pierwsze zamówienie jest tańsze i to bez żadnych warunków czy kodów rabatowych. 15% cashback od każdych zakupów. Tak, dobrze czytasz, kasa wraca. Za każde zakupy odkłada się na Twoim koncie procent, który możesz potem wykorzystać. Czyli tak naprawdę kupujesz za mniej niż myślisz. A to jeszcze nie wszystko. Program Witamy. Przez pierwsze katalogi dostajesz od marki wyjątkowe nagrody za zamówienia. To trochę jak abonament na radość. Co zamówienie to bonus. Darmowa dostawa? Jasne. W katalogu znajdziesz produkty, które zdejmują opłatę za wysyłkę, zamawiasz, klikasz i nie płacisz za dostawę. Proste. 10% od zamówień Twoich znajomych. Zawsze. Polecasz kosmetyki, które pokochałaś, a Twoi znajomi robią zakupy, Ty zyskujesz. I nie jednorazowo, tylko na zawsze, dopóki oni zamawiają. To tak, jakbyś codziennie miała swój własny program lojalnościowy, ale o klasę wyższy niż w jakimkolwiek sklepie. Bez zobowiązań, bez umów, tylko korzyści.
Jeśli jesteś gotowa nie tylko korzystać z produktów, ale budować swój zespół i zarabiać, to właśnie tutaj wchodzisz na wyższy level. Zobacz, co zyskujesz jako partnerka premium. Stały rabat 23%, nie jakieś do, od czy czasowe promocje. Masz swój własny stały rabat, zawsze, na wszystko. Korzystasz z pełnej oferty, płacąc mniej i już na tym możesz oszczędzać kilkaset złotych miesięcznie. Rabat za polecanie 10% na zawsze. To magia network marketingu. Kiedy ktoś z Twojego polecenia zrobi zakupy, Ty zyskujesz. To tak jakbyś co miesiąc miała wpływ pasywny za coś, co zrobiłaś raz i co dalej działa samo. Bonus zespołowy od 3 do nawet 25%. Tutaj zaczynają się prawdziwe pieniądze. Budujesz swój zespół i firma dzieli się z Tobą zyskiem, procent od całego obrotu grupy, czyli im lepiej Twój zespół działa, tym więcej zarabiasz. Bez szklanego sufitu, bez etatowego limitu. A jeśli chcesz jeszcze więcej, możesz awansować na poziomy dyrektorskie i zgarnąć premie sięgające tysięcy złotych. No dobra, pewnie zadajesz sobie pytanie, a jak konkretnie można tu zarabiać? I tu właśnie wchodzi coś, co absolutnie kocham w tym biznesie, plan marketingowy. To nie są obietnice bez pokrycia, to są konkretne poziomy, premie i awanse, które czekają na Ciebie, jeśli zaczniesz działać. Zaczynasz od poziomu partnera i stopniowo, krok po kroku możesz się wspinać wyżej. Każdy poziom to nie tylko wyższy dochód, ale też bonusy gotówkowe, takie realne, przelewane na konto, nagrody, konferencje, prestiżowe wyróżnienia, a nawet możliwość otrzymania samochodu. I wiesz, co jest najpiękniejsze? Że to Ty decydujesz, jak wysoko chcesz dojść. Nie musisz mieć kierownika, który Cię awansuje. Nie musisz czekać na uznanie od szefa. Awansujesz wtedy, kiedy sama na to zapracujesz. Własnym tempem, ze wsparciem zespołu, bez rywalizacji, ale z dobrą energią. Na tym slajdzie widzisz całą ścieżkę od pierwszych kroków aż po poziomy, gdzie premie wynoszą po kilkanaście tysięcy złotych, a nawet więcej. Brzmi jak marzenie? A jednak. Te kobiety, które widzisz na zdjęciach, to realne osoby. Zwykłe, niezwykłe, takie jak ja, takie jak ty. One po prostu zrobiły pierwszy krok i nie odpuściły. Więc jeśli się zastanawiasz, czy się opłaca, odpowiedź brzmi tak, jeśli działasz, to ten plan naprawdę nagradza. A ja z przyjemnością poprowadzę Cię przez każdy etap tej drogi. No dobrze, a teraz czas na wisienkę na torcie, bo oprócz zarobków, premii i awansów Firma przygotowała coś, co totalnie wyróżnia tę firmę na tle innych. Programy motywacyjne. Zacznijmy od aut. Tak, dobrze słyszysz, aut. W firmie masz możliwość skorzystania z programu samochodowego, w którym możesz zdobyć nowiutkiego Volvo albo BMW w pełni opłaconego przez firmę. I nie musisz być prezesem. To nie są auta dla wybrańców, to nagrody dla kobiet, które działają z pasją, zaangażowaniem i sercem. Ale to dopiero początek. Co roku organizowane są międzynarodowe konferencje i wyjazdy marzeń. Hiszpania, Dubaj, Los Angeles, Kos, Antalya, Marrakesz, Tunezja. Nie płacisz za nie. Jedyne, co musisz zapłacić, to zaangażowanie i chęć. Lecisz tam z innymi liderkami, czujesz się jak gwiazda, masz czas na relaks, zabawę, rozwój, totalną regenerację duszy i ciała. A co poza tym? Niezapomniane chwile, poczucie przynależności do społeczności kobiet, które się wspierają, świętowanie sukcesów, twój wysiłek naprawdę jest tu doceniany. Rozwój osobisty, który zostaje z tobą na zawsze, przyjaźnie, które powstają nie tylko na Zoomie, ale też na leżaku przy oceanie. To nie są tylko kosmetyki, to styl życia, to przestrzeń, w której możesz się rozwijać, spełniać, poznawać świat i nareszcie czuć, że jesteś we właściwym miejscu. A co najważniejsze, każdy z tych programów jest w Twoim zasięgu. Serio. Niesamowite wydarzenia, czyli coś, czego nie da się kupić za żadne pieniądze. To właśnie tutaj dzieje się magia. To tutaj czujesz dumę, wzruszenie, wdzięczność i radość, jakiej nie znajdziesz nigdzie indziej. To więcej niż tylko praca, to styl życia i społeczność, która celebruje sukces, rozwój i kobiecą siłę. Rejs, luksus, inspiracja i relaks w jednym. Wydarzenia na najwyższym poziomie, które łączą przyjemne z pożytecznym. Tu odpoczywasz, uczysz się i tworzysz wspomnienia na całe życie. Konferencje produktowe i regionalne. Tu jesteś na bieżąco z trendami i nowinkami. Poznajesz marki od kuchni, testujesz nowości i chłoniesz wiedzę od najlepszych liderów i ekspertów. Kongresy liderów i partnerów, bal dyrektora. To tu spełniają się marzenia. To momenty, gdy wychodzisz na scenę, słyszysz swoje imię i wiesz, że wszystko, co zrobiłaś, miało sens. Blask reflektorów, wzruszenia i ty w samym centrum. Wydarzenia firmowe, nie ma nic piękniejszego niż spotkania na żywo z osobami, z którymi na co dzień tworzysz swój biznes online. Uściski, rozmowy, wspólne zdjęcia, śmiech, duma i ta niesamowita energia, którą chce się chłonąć garściami. Wiesz co, na takich wydarzeniach zapominasz, że to praca, bo czujesz, że jesteś częścią czegoś naprawdę wielkiego i możesz być tam również ty, jeśli tylko zrobisz pierwszy krok.
Oriflame, naszym partnerem biznesowym. Dlaczego Oriflame? To nie tylko firma, to marka z ponad 55-letnią tradycją, wywodząca się ze Szwecji, która od samego początku stawia na naturalność, jakość i ludzi. To zaufany partner biznesowy, który nie tylko daje narzędzia do działania, ale też ogromną przestrzeń do rozwoju, rozkwitu, realizacji marzeń i tworzenia życia na własnych zasadach. W świecie, gdy wszystko się zmienia, gdzie ludzie szukają stabilizacji, autentyczności i wartości, Oriflame jest jak bezpieczna przystań, która daje możliwość zbudowania czegoś naprawdę swojego, z dumą i sercem. Bo tutaj biznes idzie w parze z pasją, tutaj możesz działać po swojemu, ale nigdy sama. I właśnie dlatego ta współpraca jest tak wyjątkowa. Oriflame to nie jest ta firma od katalogów, jak jeszcze kiedyś się myślało. To dziś nasz solidny partner biznesowy, który już od ponad 55 lat daje ludziom narzędzia do zmiany życia. Szwedzka marka, która stawia na naturalne składniki, etykę, jakość i innowacje, ale przede wszystkim na ludzi, na ciebie, na mnie, na każdego, kto chce wziąć życie w swoje ręce. Tutaj łączysz się z firmą o wielkim sercu i ogromnym doświadczeniu, która nie tylko tworzy świetne produkty, ale przede wszystkim daje możliwości. I to właśnie z takim partnerem działamy. Dlatego możesz być pewna, jesteś w dobrych rękach. Dla Twojego piękna to nie jest tylko hasło, to realna obietnica. Oriflame oferuje 6 kategorii produktowych, które możesz idealnie dopasować do swoich rytuałów, niezależnie od tego, czy jesteś minimalistką, czy kochasz rozbudowaną pielęgnację. Każdy produkt to efekt pracy ekspertów i pasjonatów. Formuły tworzone są w 100% w Europie z zachowaniem najwyższych standardów jakości. To kosmetyki, które nie tylko pięknie wyglądają na półce, ale działają, dają efekt, sprawiają, że czujesz się lepiej, bo piękno to nie tylko wygląd, ale przede wszystkim pewność siebie. Masz wszystko w jednym miejscu i to nie jest przypadek, to właśnie dla Ciebie. Dołączając do Oriflame możesz tylko zyskać, serio. Jeśli chcesz być po prostu klubowiczką, to masz zniżkę 15% już na start. A kto nie kocha rabatów? Cashback 15%, czyli część kasy wraca do Ciebie po każdych zakupach. Darmowa dostawa i ekstra okazje w programie powitalnym i jeszcze 10% z każdego zamówienia Twoich znajomych, jeśli coś polecisz i to na zawsze. A jeśli poczujesz, że chcesz czegoś więcej, jako partnerka premium dostajesz 23% rabatu, dostęp do programów rozwoju, szkoleń, wspierającego zespołu, możesz zarabiać bonusy zespołowe nawet do 25%, są też premie, zagraniczne konferencje, a nawet program samochodowy. To wszystko w rytmie, który sama wybierasz. Bez szefa, bez ciśnienia, z ogromem pozytywnej energii. Brzmi dobrze? Bo jest dobrze.
Dziękuję Ci z całego serducha za to, że byłaś tutaj ze mną, za Twój czas, uwagę i otwartość. Mam nadzieję, że ta prezentacja choć odrobinę zasiała w Tobie myśl, że może właśnie teraz jest ten moment, by zrobić coś dla siebie. Nie musisz podejmować decyzji od razu, ale jeśli coś w środku Ci mówi, że chcesz spróbować, odezwij się. Pogadamy bez spiny, kawa w dłoń i wszystko Ci opowiem jeszcze raz, tylko już bardziej na luzie, po koleżeńsku, bo może to właśnie początek czegoś pięknego. Ściskam.